Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozdaję takie informacje, jak dostać się do nieba. Przyda się panu może?
Może się przyda, ale nigdzie się na razie nie wybieram.
No to nigdy nie wiemy, kiedy przyjdzie na nas pora, ale gdyby na przykład dzisiaj pan umarł, to czy ma pan pewność, że trafiłby pan do nieba?
No chyba nikt tego nie ma.
No, są tacy, którzy taką pewność mają, a Pismo Święte mówi, że taką pewność nie tylko można, ale powinno się mieć. Jakby miał pan około dziewięciu minut, to chętnie pokażę, jak taką pewność można zyskać.
No w sumie mam.
Także pierwsza rzecz, z której musimy zdać sobie sprawę, to jak mówi Pismo, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. Jak możemy przeczytać tutaj, albowiem wszyscy zgrzeszyli i nie dostaje im chwały Bożej. To znaczy, że każdy z nas złamał Boże przykazania, nikt z nas nie jest doskonały. No z tym się pan chyba zgodzi, tak?
Jasne.
No i właśnie co z tego wynika, to jak mówi tutaj, że zapłata za grzech jest śmierć. Zapłata to jest to, co się należy, prawda? Idę do pracy, należą mi się pieniądze, grzeszę, należy mi się śmierć. Nie pokuta jakaś w czyśćcu, tylko mówi konkretnie Pismo, że należy się za to śmierć. I nie chodzi tylko o tą pierwszą śmierć, kiedy ciało umiera, bo człowiek nie składa się tylko z ciała. I tutaj mówi Pismo o drugiej śmierci. Mówi, że bojaźliwym i niewiernym, tutaj wymienia różnych grzeszników i mówi też i wszystkim kłamcom. Część ich dana będzie w jeziorze gorejącym ogniem i siarką, tać jest śmierć wtóra. Czyli wtrącenie do tego jeziora gorejącego ogniem i siarką, to jest druga śmierć, to jest to, co się nam należy za to, że zgrzeszyliśmy przeciwko Bogu, który nas stworzył. Czyli żeby móc trafić do nieba, to po pierwsze musimy sobie zdać sprawę z tego, że wejście tam nam się nie należy. Że z-, za bycie dobrymi ludźmi tam nie wejdziemy, bo dobrzy nie jesteśmy, tak? I jaka jest dobra wiadomość teraz w tym wszystkim, to taka, że Bóg nie stworzył nas tylko po to, żeby nas wszystkich wtrącić do piekła, ale miłuje nas i chce dla nas czegoś lepszego. I jak mówi tutaj, lecz zaleca Bóg miłość swoje ku nam, że gdyśmy jeszcze byli grzesznymi, Chrystus za nas umarł. Chrystus umarł za nas, czyli tę zapłatę za grzech, która należy się nam, On wziął na siebie. O Chrystusie zgaduję, nie, nie słyszy pan dzisiaj pierwszy raz chyba, prawda?
Nie, słyszałem, słyszałem.
<laughs> No bo właśnie, ale tak warto może takie podstawowe informacje podkreślić, że Jezus to nie był tylko zwykły człowiek, to był też, oprócz tego, że był człowiekiem, to był Bóg objawiony w ciele. On narodził się dwa tysiące lat temu z dziewicy, przeżył bezgrzesznie całe swoje życie. On był kuszony w wielu rzeczach, tak jak i my, z tą różnicą, że on nigdy nie zgrzeszył. On był doskonały. Więc kiedy umierał na krzyżu, to nie musiał zapłacić za żaden swój grzech. On wziął na siebie nasze grzechy. W związku z tym, kiedy umarł, jego ciało złożono w grobie, jego dusza zeszła do piekła, przez to, że miał na sobie właśnie nasze grzechy, ale po trzech dniach i trzech nocach zmartwychwstał.
I Pismo mówi, że w ten sposób Chrystus zapłacił za grzechy wszystkich ludzi. Tutaj możemy przeczytać, że a On jest ubłaganiem za grzechy nasze, a nie tylko za nasze, ale też za grzechy wszystkiego świata. Czyli Chrystus umarł za grzechy moje, Pana, wszystkich ludzi, którzy żyli przed nami i ludzi, którzy będą po nas. Tylko to nie znaczy, że teraz wszyscy z automatu idą do nieba, no bo jest jedna rzecz, którą człowiek musi zrobić, żeby z ofiary Chrystusa skorzystać i żeby zostać zbawionym. I jest zapisane w jednym miejscu, jak pewien człowiek zapytał się apostołów wprost, mówiąc: panowie, co mam czynić, abym był zbawiony? A oni rzekli: wierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, ty i dom twój. Czyli według tego, co trzeba zrobić, żeby być zbawionym?
No, uwierzyć w Chrystusa.
Dokładnie. Nie powiedział, musisz się wyspowiadać, a będziesz zbawiony, czy ochrzcij się, a będziesz zbawiony, chodź do kościoła, a będziesz zbawiony. Powiedzieli tylko, wierz w Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony. Bo to jest jedyny warunek, jaki trzeba spełnić. I tak samo nauczał sam Pan Jezus. Tutaj na przykład możemy przeczytać, jak mówił: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto w mnie wierzy, ma żywot wieczny. I tutaj już używa nawet czasu teraźniejszego, że kto w niego wierzy, to nie, że będzie miał życie wieczne, tylko że kto wierzy, to już ma to życie wieczne. I dostanie tego życia wiecznego jest tak proste, wystarczy uwierzyć, dlatego że to jest dar. To nie jest nagroda za nasze starania, tylko to jest prezent. Tak jak mówi Pismo tutaj, gdzie wcześniej czytaliśmy, że zapłata za grzech jest śmierć, to dalej mówi, ale dar z łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Czyli ten żywot wieczny jest darem, to jest prezent, tak? No a jeżeli następuje ofiarowanie prezentu, to czy ten, kto go przyjmuje, musi za niego płacić?
No nie, no, za prezenty się nie płaci.
No dokładnie. Za prezent płaci ten, co go daje, tak? Żywot wieczny daje nam Bóg, więc to On za niego zapłacił. My jedyne, co możemy z tym prezentem zrobić, to go przyjąć lub odrzucić. To jest wybór, jaki mamy. I żeby ten y, dar przez wiarę przyjąć, to może warto jeszcze powiedzieć, y, o jaką wiarę chodzi. Bo wiara w Chrystusa to nie polega tylko na tym, że ja wierzę, że jest Chrystus, czy wierzę, że jest Bóg. Chodzi o to, żeby temu Bogu jeszcze wierzyć. Tak samo nawet jak dzisiaj się mówi, że, że powiedziałbym panu, że no wierzę w ciebie, a powiedziałbym, no wierzę, że pan istnieje. To są dwie różne rzeczy, prawda?
Ja.
I tak samo Bóg nie chce tylko, żebyśmy wierzyli, że On jest, chce, żebyśmy mieli do Niego zaufanie, żebyśmy w Niego wierzyli. To jest wiara, której od nas oczekuje. I to jest wiara, którą możemy zostać zbawieni.
Tak jak tutaj mówi apostoł Paweł, że jeśli byś usty wyznał Pana Jezusa i uwierzyłbyś w sercu twoim, że Go Bóg z martwych wzbudził, zbawiony będziesz. Jak mówi dalej, każdy bowiem, kto by wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Czyli podsumowując, jeżeli człowiek zdaje sobie sprawę z tego, że jest grzesznikiem zasługującym na piekło, ale wierzy, że Jezus Chrystus umarł za jego grzechy, został pogrzebany i zmartwychwstał, to jeżeli tylko zwróci się do Boga z wiarą i poprosi o dar życia wiecznego, to Bóg powiedział, że mu go da i będzie zbawiony na zawsze. I teraz mam takie być może dziwne pytanie, jak pan myśli, jak długo trwa życie wieczne?
Wieczne to chyba zawsze. Cały czas.
No, nie może się chyba skończyć, skoro ma być wieczne, tak?
No tak.
I to jest istotne dlatego, żeby właśnie zdawać sobie sprawę z tego, że tym darem to nie jest życie tymczasowe, że zostaliśmy zbawieni na chwilę, tylko darem jest życie wieczne. Jeżeli dostaniemy ten dar życia wiecznego i mamy już to życie wieczne, to choćby nie wiem, co się działo, i tak będziemy w niebie, bo nasze zbawienie nie jest zależne od naszych uczynków, od naszych starań, nie jest zależne od tego, co my możemy zrobić dla Boga, tylko jest zależne od tego, co Bóg zrobił dla nas. Od tego, że to Chrystus umarł za nasze grzechy i obiecał, że każdy, kto w Niego wierzy, nie zginie, ale będzie miał życie wieczne. Tak jak w najbardziej znanym wersecie w Ewangelii Jana czytamy tutaj, że albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Więc ktoś, kto ma życie wieczne, nie może nigdy zaznać drugiej śmierci w piekle, no bo ma życie wieczne, więc będzie w niebie. Oczywiście, jeżeli będziemy grzeszyć, no to spotka nas kara w ciele, tutaj w tym życiu, ale co by się nie działo, to wylądujemy w niebie. Może nie będziemy, jeżeli grzeszyliśmy, kimś największym w niebie, ale tam będziemy. Jeśli zaś będziemy żyć pobożnie, wykonywać wszystkie Boże przykazania, to jak mówi Pismo, będziemy tam kimś wielkim, zbierzemy sobie tam wiele nagród. Ale najważniejsze, żeby właśnie zdać sobie sprawę z tego, że to, czy będziemy w niebie, czy w piekle, zależy tylko od tego, komu zaufaliśmy, czy polegamy na sobie, że zasłużymy sobie na niebo, czy polegamy na Chrystusie, na Jego ofierze, na tym, że to On umarł za nasze grzechy, zmartwychwstał i ofiarował nam ten dar życia wiecznego. Także czy Pan zdaje sobie sprawę z tego, że jest grzesznikiem zasługującym na piekło?
Tak, wiem o tym.
A czy wierzy Pan, że Chrystus umarł za nasze grzechy, został pogrzebany i zmartwychwstał?
Wierzę.
W takim razie, gdyby poprosił pan go o zbawienie, to czy zbawiłby pana?
Tak jak powiedział.
I czy mógłby pan coś potem zrobić, żeby wylądować w piekle?
Nie, już nie.
Dokładnie, daje nam w darze życie wieczne. W takim razie, jeżeli pan w to wierzy, to chciałbym pomóc się teraz panu pomodlić i poprosić Boga o zbawienie.
Tak, możemy to zrobić.
Proszę powtarzać za mną w takim razie. Panie Jezu, wiem, że jestem grzesznikiem
Panie Jezu, wiem, że jestem grzesznikiem
i że zasługuję na piekło,
i że zasługuję na piekło, ale wierzę,
ale wierzę, że umarłeś za moje grzechy
że umarłeś za moje grzechy i zmartwychwstałeś.
i zmartwychwstałeś. Proszę, zbaw mnie.
Proszę, zbaw mnie.
Amen.
Amen.